Dzień dobry, witam serdecznie. Pojawiam się już po dwóch dniach w kolejnym wideoblogu. Miało być oczywiście później, bo tak planuję co tydzień, ale sytuacja jest napięta w Krajowej Administracji Skarbowej. Doszło do wrzenia, jest bardzo, bardzo duże wrzenie w formacji, a to za sprawą niesprawiedliwego i skandalicznego wręcz podziału nagród, do którego dochodzi już po raz kolejny enty po wejściu w życie Krajowej Administracji Skarbowej. Wszystko z powodu wejścia w życie K A S. Otóż mówimy dosyć, już dłużej tego tolerować funkcjonariusze nie będą. siedemset czterdzieści dziewięć złotych to są nagrody, jakie otrzymują funkcjonariusze. Poza korpusem służby cywilnej mamy zaznaczone dwa tysiące sto dwadzieścia sześć złotych, to są pracownicy niemnożnikowi. W środku jest korpus służby cywilnej, a więc głównie urzędy skarbowe, pracownicy po prostu tegoż korpusu. Otóż nie będziemy tolerować takiej rozbieżności. Takich rozbieżności. dwa sto siedemset czterdzieści dziewięć. Tutaj jest korpus sprzątający, pracownicy obsługi, kierowcy, monterzy. Bardzo ważna praca, jak w każdej instytucji. Mówię to bez ironii. Bardzo potrzebna i tyle się należy. Ale tych rozbieżności tolerować nie wolno, nie będziemy. Mówimy dosyć, funkcjonariusze mówią dosyć. <clears throat> Tutaj są funkcjonariusze, którzy niedawno zatrzymali dwadzieścia ton zabawek podrobionych. To yy, cała Polska się zachwycała. Ochronili nasze dzieci, które pod choinkę dostaliby zabawkę niebezpieczną dla życia, a zdrowia na pewno, może nawet życia nasze, naszego dziecka, twojego dziecka. Tam zatrzymali też znaki towarowe, a więc równocześnie ochronili wielu producentów przed konkurencją, jeżeli chodzi o podrobione znaki towarowe, własność przemysłowa, handlowa, intelektualna. To są zadania funkcjonariuszy, cząstka tych zadań, za które otrzymują siedemset czterdzieści dziewięć złotych średnio na etat nagrody. Wczoraj bodajże była informacja, że zatrzymali miecz, funkcjonariusze, miecz z epoki brązu, a więc chronią nasze dziedzictwo narodowe, dziedzictwo kulturowe. Chronią nas przed materiałami radioaktywnymi. Nie pamiętamy zatrzymania broni. Chronią nas przed bronią. Kilkanaście granatników R P G zatrzymanych dzięki skuteczności funkcjonariuszy tak nagradzanych. Albo samochód przed euro z cudzoziemcem, który wwoził materiały wybuchowe, które być może, gdyby nie skuteczność funkcjonariuszy, wybuchłyby w czasie euro, a nie daj Boże na jakimś stadionie. Za takie działania, to jest cząstka tylko działań, które wymieniłem. Tu jest ochrona również gatunków zagrożonych, zwierząt, tak zwane CITES, roślin, zwierząt, ochrona środowiska, Podwójne zastosowanie, materiały radioaktywne do produkcji bomb i tak dalej. Nie może tak być, że te panie sprzątaczki, które słusznie tyle dostają nagrody, będą aż w takich dysproporcjach. Po prostu funkcjonariusze powinni otrzymać tą nagrodę na wyższym poziomie, moim zdaniem i zdaniem funkcjonariuszy także, bo ich y, działania są bardzo, bardzo skomplikowane. Wszystko dzieje się to w momencie, kiedy szef K A S, zastępca szefa K A S, pisze pismo do dyrektorów, chwali funkcjonariuszy za bardzo skuteczne działania, <clears throat> za ponadnormatywne i, i, i wielkie zaangażowanie. Pisze do dyrektorów i naczelników urzędów celno-skarbowych. Kończąc, proszę Państwa, aby moja wysoka ocena działań w obszarze odprawowym została przez Państwa uwzględniona przy okazji grudniowego podziału nagród z funduszu motywacyjnego. Tak odpowiadają na Pana prośbę, Panie Ministrze, dyrektorzy. Tutaj. To jest policzek nie tylko dla funkcjonariuszy, ale także dla Pana. Ja bym takiego dyrektora zwolnił. Tu akurat chodzi o Izbę Administracji Skarbowej w Lublinie i dyrektor jest bezradny, staję w jego obronie, bo sytuacja wygląda tak, że on nie ma jak, z tego co mówi, wygospodarować oszczędności na funduszu płac. A to dlatego, że to wy, kierownictwo K A S, nie dajecie mu etatów. Nie dajecie mu po prostu etatów. Pozostawiacie wakaty i on musi oszczędności przeznaczyć na nadgodziny. Na nadgodziny. I w tej sytuacji fundusz oszczędnościowy się wyczerpuje i nie może wyrównać tych dysproporcji. Ale wy możecie. Ministerstwo Finansów ma takie możliwości i oczekujemy, że takie działania w trybie pilnym zostaną podjęte. Związek zawodowy no, zmuszony już bezskutecznym dialogiem na przestrzeni ponad dwóch lat z ministrem Marianem Banasiem, z którym no, nie dało się tutaj merytorycznie na ten temat porozmawiać. <clears throat> Związek zawodowy <clears throat> będzie zmuszony skierować tę sprawę na inną ścieżkę. Dłużej już tego tolerować nie możemy. Mianowicie narazicie Państwo, nie podejmując dialogu i nie wyrównując tych dysproporcji, narazicie Państwo Polskę na Narazicie Państwo na szwank prestiż Polski na arenie międzynarodowej. Po prostu, bo będzie wielki wstyd dla naszego kraju, ponieważ będziemy musieli no, napisać, zwrócić się o pomoc do innych instytucji. Skoro Liczymy wciąż na, na kierownictwo K A S, bo jest nowe kierownictwo K A S i wierzymy, że będzie tutaj inne spojrzenie niż za czasów pana ministra Mariana Banasia, ale no nie możemy dłużej czekać. Dajemy czas tylko do dziesiątego stycznia. Po prostu po dziesiątego stycznia wyjdzie korespondencja i porusz-, do instytucji unijnych wszystkich i poruszymy nie tylko kwestię tych nagród, ale również funkcjonowanie całej zewnętrznej granicy Unii Europejskiej, bo to jest najdłuższa zewnętrzna granica Unii Europejskiej, Izba Administracji Skarbowej w Lublinie. Tutaj jest inna granica, tutaj jest granica z Rosją, gdzie te dysproporcje również są i nie będą przez funkcjonariuszy tolerowane. One muszą zostać wyrównane w tym okresie do stycznia. Napięcie rośnie, kolejki na granicach rosną. Ja się pytam, panie ministrze, czy pan będzie odprawiał w święta, będzie pan odprawiał w Wigilię, w Nowy Rok, w Sylwestra, w święta Bożego Narodzenia, pierwszy, drugi dzień świąt? Proszę się nad tym zastanowić. Sytuacja robi się naprawdę napięta i no, liczymy, że w końcu tą sprawą ktoś się na poważnie zajmie. My i funkcjonariusze po prostu mówimy dosyć i tylko taki przekaz wam dajemy. Dosyć. Dziękuję bardzo.